Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość. Nieprzypadkowo znajdujemy się pod Miejskim Szpitalem Zespolonym, tutaj przy ulicy Mickiewicza, gdzie jest porodówka, ponieważ chcieliśmy poruszyć temat ochrony zdrowia. Temat ochrony zdrowia, który jest wielką licytacją, jeśli chodzi o programy wyborcze naszych konkurentów. Jest to uwłaczające dla nas jako Polaków i pacjentów, że PiS proponuje wprowadzenie lepszych posiłków w szpitalach. Coś, co powinno być normą od zawsze, teraz jest elementem gry wyborczej. Platforma natomiast licytuje, wprowadzając wątki ideologiczne do swojego programu, które w dzisiejszych czasach są zupełnie nieistotne. Problemem służby zdrowia nie jest brak pieniędzy, bo tych środków jest wystarczająco dużo. Natomiast problemem jest brak, brak odpowiedniego zarządzania lub jego nieumiejętne zarządzanie i nepotyzm. Konfederacja jako jedyna proponuje systemową reformę ochrony zdrowia. E, chcielibyśmy rozbić monopol N F Z i wprowadzić dobrowolność ubezpieczenia. Tłumaczę, dobrowolność ubezpieczenia, czyli e, dodać nowych ubezpieczycieli, którzy mogliby świadczyć takie same usługi jak Narodowy Fundusz Zdrowia i pozwalaliby na lepszą rejestrację do y, konkretnej przychodni, do konkretnego lekarza niż pukaje, pukanie kijem w parapet, jak to miało miejsce podczas y, kowida. dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, za które chcemy rozliczyć mijające rządy, to również dowód na słabość służby zdrowia. Zgonów, które ciągle narastają z tego względu, że brak przyjmowania ludzi do lekarzy i diagnozowanie ich poprzez teleporady doprowadziło do tego, że wielu ludzi teraz ponosi tego solidne konsekwencje. Bardzo chciałbym poprosić o głos Marcina Barczyńskiego, numer siedem na liście Konfederacji, który opowie Państwu o opiece okołoporodowej. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, nie tak dawno w mediach społecznościowych gruchnęła informacja odnośnie likwidacji oddziału dziecięcego, oddziału chirurgii dziecięcej w szpitalu na Parkitce. Jestem przekonany, że dzięki presji społecznej, która się wywarła w mediach społecznościowych, jak również dzięki mediom lokalnym, szpital wycofał się z tej szkodliwej dla częstochowian decyzji. Ale znajdujemy się pod miejskim szpitalem, gdzie jest miejska porodówka. W trakcie Zbiórki podpisów, którą Konfederacja przeprowadzała na ulicach miast, spotkaliśmy się z dwiema częstochowiankami, kobietami, no moje rówieśniczki, młoda, młode osoby, które zapytały nas, a co z częstochowskimi porodówkami. Oczywiście podejmiemy temat i podejmujemy ten temat, gdyż Konfederacja zajmuje, zajmuje się realnymi problemami kobiet i choć temat nie jest mi obcy, gdyż jestem ojcem trójki dzieci, to jednak przyglądając się temu problemowi, temu zagadnieniu, no niestety, ale zobaczyliśmy, że ten obraz, obraz jest wręcz tragiczny. Aby nie, aby nie być gołosłownym, mam ze sobą kilka wypowiedzi częstochowianek, które właśnie opowiadają o tym częstochowskim szpitalu i o tym oddziale położniczym. Róża. Według mojej opinii w Częstochowie nie ma dobrej porodówki. Patrząc na wszystkie warunki, to jest jedzenie, opieka lekarska, podejście. Jedyne miejsce bliskie, gdzie warto udać się na poród, to Blachownia. Dokładnie tak. Ja po ostatnim porodzie w dwa tysiące dwudziestym roku mam traumę i serio nikomu nie polecę tego szpitala i tego konkretnego oddziału. Pani Patrycja, pani z noworodków masakra. Nie wszystkie, ale te starsze zupełnie zero empatii. Pani Katarzyna, rodziłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Siostry z ginekologii super, naprawdę do rany przyłóż, a te z noworodków? Mało co depresji, depresji przez nie nie dostałam. Marta. Położne rewelacja, ale panie od noworodków jakaś porażka. Nie wszystkie oczywiście, ale duża część zdecydowanie minęła się z powołaniem. Pani Ania. Opieki na noworodkach nawet nie skomentuję. Dziewczyna, z którą byłam w pokoju, mimo że było to jej drugie dziecko, rozjechała się emocjonalnie przez te babska i terror laktacyjny. Oczywiście żadnego certyfikowanego doradcy laktacyjnego, żadnego psychologa. Pani Nikola, nie rodziłam, ale też nie polecam. Przyjechałam z bólami po terminie i lekarz bezczelnie się śmiał. Miał gdzieś. Gadał z kimś innym i stwierdził, że nic nie będzie robić, żebym urodziła. Położne też nie zwracały uwagi. Jedynie mogę pochwalić sprzątaczkę, która kazała mi uciekać gdzie indziej. Warto dodać, że od tego roku w szpitalu położniczym mamy możliwość, częstochowianki mają możliwość wykonywania sesji noworodkowych, co jest zapewne piękne, natomiast w obliczu tych komentarzy jest to dość kuriozalne. I tutaj komentarz pani Ani. Jestem położną, która miała praktyki na studiach w szpitalu na Mickiewicza. Byłam tam niedawno i nic się nie zmieniło od, od x lat. Odnośnie tych sesji noworodkowych. Piękna reklama. I tak się składa tuż przed otwarciem nowej porodówki na Parkitce. I tutaj emotki uśmiechu. Przytoczę jeszcze taki najgorszy, najsmutniejszy chyba komentarz, który by tutaj uzgodniliśmy, że go przeczytam. Pani Ania.
<clears throat> Przepraszam. Najgorsze to były ich te głupie teksty. W nocy mimo skurczy poszłam do toalety, bo czułam, że muszę siku. Niestety właśnie podczas toalety poroniłam. Gdy wyszłam z toalety, to jedna z położnych powiedziała: i co? Poleciało. Masakra. Zero empatii, wsparcia, nic. I na końcu komentarz pani Klaudii. Z tego co słyszałam, oddział położniczy ma być likwidowany właśnie na, na Mickiewicza z racji pustych łóżek. Wobec tych komentarzy i wobec tego ostatniego w dniu dzisiejszym wystąpimy do dyrektora mm, Miejskiego Szpitala z zapytaniem, kiedy planowana jest likwidacja tego oddziału. Jeżeli takich planów nie ma, chcemy usłyszeć jasne deklaracje, jaki pomysł dyrektor szpitala ma na naprawę sytuacji opieki okołoporodowej na tym oddziale, aby takie sytuacje nie miały miejsca, aby najintymniejsze, najwspanialsze chwile dla kobiet były pięknym doświadczeniem, nie zniechęcały do, do kolejnych porodów i żeby wyeliminować takie patologie, które mamy do czynienia tutaj w tym szpitalu. Z mojej strony jest kuriozalną sprawą, że pakt antypisowski, czy jakkolwiek on się nazywa, wystawia swojego kandydata, aby reprezentował częstochowianki, aby ten kandydat, który nie jest w stanie dobrze zarządzać częstochowskim szpitalem, jest wystawiany jako najlepszy kandydat dla częstochowian i właśnie dla częstochowianek. Dla mnie jest to kuriozalna sytuacja, jest to moje osobiste zdanie, ale my w Konfederacji mamy alternatywę. Mamy kandydatkę do Senatu, panią Małgorzatę Bieńkowską, którą teraz proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Wypowiedź pana Barczyńskiego napawa smutkiem. No, ja sama, zbierając podpisy na swoją kampanię, rozmawiałam z młodymi kobietami. Okazywało się, pyta-, że one niejednokrotnie nie mają własnego zdania na temat wyborów, na którą partię zagłosują i będą głosować tak jak ich mężowie lub rodzice. No, świadczy o tym, że młode kobiety może nie do końca interesują się polityką. Ale na pewno tym, czym się, na, ale na pewno tym na, tematem, na którym mają własne zdanie, jest właśnie, są właśnie porody. Kobiety mówiły, że y, y, ich porody... Ach, zgubiłam się. <laughs> Były niejednokrotnie traumą. Rozmawiałam z nimi, mówiły, że bardzo chętnie rodziłyby poza Częstochową, właśnie w Blachowni, w Katowicach. Dlaczego? Dlatego, że tam jest lepsza opieka. Ale jaka opieka? Pytałam. Okazywało się, że one rodząc w Katowicach, tak mówiła jedna z pań, wchodząc na oddział czuła się jak bohaterka. Była cudowna opieka, wszyscy byli mili. Kobieta po, po porodzie przystawiały, pomagały przystawiać dziecko do piersi. O wszystkim mówiły, pokazywały, uczyły. One czuły się, ta kobieta, która mi o tym opowiadała, czuła się jak ktoś bardzo ważny. Zresztą ten dzień dla kobiety, ten poród jest rzeczą bardzo ważną. Takich porodów nie zdarza się w ciągu całego życia wiele. Ten dzień musi być dniem, kiedy kobieta właśnie czuje się super bohaterem. Przychodząc do szpitala ma poczuć się ważną, tak jak czuje się rodząc w Blachowni, w Katowicach. Tu przychodzi jak pernoga. Czuje się, jakby była złem koniecznym. Na pewno taka sytuacja nie spowoduje, że kobiety będą chciały rodzić. Ten dzień porodu, okres okołoporodowy musi być czymś pięknym dla kobiety, żeby ona chciała rodzić, żeby mile wspominała ten okres, a żeby nie doszło do tego, że właśnie poród jest niesamowitą traumą. Kobiety nie będą chciały rodzić, jeśli y, takie sytuacje będą miały miejsce. I powiedzcie mi, czym nasze szpitale są gorsze od innych? Dlaczego tego nie można zmienić? Dlaczego młode kobiety chcą jeździć, rodzić na Śląsk, do Blachowni, do Katowic? Dlaczego to kobiety ze Śląska nie chcą przyjeżdżać do nas? Czy tego nie można zmienić? Na pewno można coś zrobić, żeby ci ludzie, którzy pracują w tych szpitalach, te pielęgniarki, chciały pracować inaczej. Jest coś, co powoduje, że im na tym nie zależy. Danie lepszych posiłków na pewno tego nie zmieni. Tym kobietom nie zależy na lepszych posiłkach. One chcą się czuć zaopiekowane. One chcą w tym dniu być bardzo ważnymi osobami. Tak jak mówię, tych porodów nie mają na pęczki. To jest jeden, dwa, góra trzy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Częstochowa, Infowideo, Katarzyna Lasocka. Ja mam kilka pytań, ale może zacznijmy <clears throat> od pierwszego. Ogromny problem w tej chwili w położnictwie jest, jeżeli chodzi o porody ze znieczuleniem i masowo szpitale w Polsce albo odmawiają, albo robią wszystko, żeby tego znieczulenia nie było. Jest bardzo mało szpitali, które oferują tą, tę usługę. Powiedzcie Państwo, jak Wy zamierzacie Co zamierzacie wprowadzić, aby poprawić tą opiekę i rodzenie ze znieczuleniem?
Proszę Marcina tutaj.
To jest właśnie problem, to co pani zauważyła, to jest problem związany z tym monopolem N F Z-u. Szpital się nie zgadza, nie powie, że nie ma takiej możliwości, nie chce. I w zasadzie tyle, no kobieta co najwyżej może leżeć i płakać, czy wić się z bólu i to wszystko. My jako Konfederacja chcemy właśnie zaproponować takie mechanizmy, aby kobiety nie były skazane tylko i wyłącznie na monopol N F Z-u, aby korzystały z usług ubezpieczyciela, który właśnie w ramach umowy między ubezpieczy-, ubezpieczającym a ubezpieczycielem będzie zawarta właśnie taka możliwość i taka gwarancja, aby w trakcie opieki okołoporodowej czy tego typu zdarzeń właśnie takie znieczulenie czy inne rozwiązania ułatwiające kobietom poród musiały być zastos-, musiały być zas-, zastosowane. To jest nasze rozwiązanie.
Drugie pytanie, jeżeli mogę, pozwolą mi inni. Mówicie Państwo o dobrowolnym ubezpieczeniu zdrowotnym i tu moje pytanie. Jak zamierzacie Państwo, co zamierzacie zrobić w stosunku do najbiedniejszych, do osób, które nie radzą sobie same w życiu z różnych powodów i zdrowotnych, i, i są osoby, które po prostu nie umieją sobą zarządzać również, a są zdrowe. Prywatne ubezpieczenie każdej osoby jakby
Ty czy?
To już mamy.
od razu eliminuje taką osobę z funkcji, z, z ubezpieczenia społecznego.
Nie eliminuję, bo i tak odprowadza składki.
Czy będzie waszym zdaniem jakieś minimum socjalne w ubezpieczeniu?
Warto tutaj właśnie podkreślić i cały czas przedstawiciele Konfederacji w mediach cały czas jakby staramy się dotrzeć z tą konkretną informacją odnośnie tego tak zwanego bonu zdrowotnego, tego rozbicia monopolu N F Z. Każdy, czy to osoba majętna, czy osoba uboga, czy mniej zaradna życiowo, po prostu, niczyja to jest wina, ma możliwość skorzystania z takiego pakietu, z, z jakiego będzie chciała. Może, jeżeli chce, będzie korzystała z N F Z-u. Jeżeli będzie chciała, skorzysta z usług innego ubezpieczyciela. W żaden sposób żadna osoba w tym rozwiązaniu nie jest dyskryminowana. Każdy odprowadza składki i właśnie te składki pozwolą na to, aby te pieniądze szły nie tylko do N F Z-u i y, rozrastały tą biurokratyczną machinę, tylko i wyłącznie trafiały tam, gdzie ten obywatel zechce. Jeżeli zechce korzystać z usług te, danego podmiotu, aby on się nim opiekował, to te pieniądze tam trafią i razem za, za tą usługą te pieniądze będą, będą podojrze-, po-, podążały. Żadna osoba nie będzie w tym rozwiązaniu wykluczona.
Może moje ostatnie pytanie, trzecie, też trochę trudne.
Śmiało.
Jak zamierzacie Państwo uregulować sprawę rodzących matek, które rodzą dzieci niepełnosprawne z, z różnymi
Ja mogę.
chorobowymi stanami, ponieważ dzisiaj namawia się te matki do rodzenia, ale po urodzeniu rodzice nie mają zbyt wielu możliwości wsparcia przez państwo i zostają często sami sobie z jakąś tam daniną, jaką państwo im oferuje.
Jak chcesz? To.
Ja jako wujek osoby niepełnosprawnej, już osiemnastoletniej Zosi, mojej siostrzenicy, doskonale znam ten problem. Problem, w którym e, zostawia się osoby niepełnosprawne samemu sobie. E, Pani Katarzyno, tak naprawdę to pytanie powinno się zadać dotychczasowym rządzącym, który teraz licy, którzy licytują się na to, jakie posiłki dadzą szpitalu lub jak wielką kwotę wydadzą na refundację in vitro. To jest skandal, że niepełnosprawni przy okazji jednych wyborów przed wyborami zostali wykorzystani jako broń. Przede wszystkim to, co Konfederacja chce zrobić, to pozwolić rodzicom pracować, rodzicom osób, które pobierają rentę na swoje dziecko. My, jako przeciwnicy socjalu, zdajemy sobie sprawę, że są ludzie, nasi rodacy, obywatele, ci mniej, e, którzy mają mniej możliwości do pracy, aby dać im jak największą szansę do tego, aby ich życie i życie ich rodzin się nie zmieniło na gorsze. COVID wprowadził wiele utrudnień, ale też wiele ułatwień, jeśli chodzi na przykład o pracę zdalną. Sytuacja, w której osoba leżąca ze względów chorobowych musi tłumaczyć się zusowi, że jest osobą leżącą, ale może pracować w jakiś sposób, a oni kwalifikują ją jako osobę wykluczoną z pracy, też jest skandaliczne. Mam taki przykład znowu, zatrudniając jedną osobę, która jest niepełnosprawna, jest autystą, doskonałym tłumaczem, Stefan Dziekoński, i proszę sobie wyobrazić, że tej osobie ZUS zdjął niepełnosprawność w pewnym momencie, jakby go wyleczyli, wyleczyli z autyzmu, co spowodowało, było co prawda impulsem do tego, że znalazłem się ja jako przedsiębiorca, który w trudnej sytuacji życiowej pomógł Stefanowi i jego mamie, Marcie Cywińskiej, sympatyczce Konfederacji, i zatrudnił Stefana po to, żeby nie pozostał i nie umarł z głodu. My jesteśmy za tym, żeby pomagać tym najbiedniejszym, żeby jak najwięcej pieniędzy, które wykorzystywane są teraz na pikniki, na festyny i na inne rzeczy, które nie mają nic wspólnego z leczeniem, były kierowane do osób najbardziej potrzebujących.
Czy możemy liczyć, że jeżeli Będziecie Państwo w, w Sejmie, w Senacie, to posłowie, senatorowie z ziemi częstochowskiej od Was zrobią wszystko, żeby <clears throat> orzecznictwo w Częstochowie nie było na piętrze i w miejscu, gdzie jest bardzo daleko i niepełnosprawni mają bardzo trudną drogę, aby dotrzeć na y, tą komisję lekarską.
Mogę uzupełnić też, jak chcesz. Tak.
I może związane z tym jeszcze jedno pytanie, czy nie powinno być tak, że osoba, która y, jest nieuleczalnie chora lub nie ma nogi, powinna mieć już dożywotnio y, przyznaną niepełnosprawność, a nie chodzić i to jest dla niego utrudniające, chodzić co dwa lata, zgłaszać się na takie komisje.
Jeśli chodzi o to ostatnie pani pytanie, no to ja już odpowiedziałem. Wyleczyli osobę z autyzmu, tak? ZUS. Super, tylko że de facto stan zdrowia tej osoby w ogóle się nie zmienił, natomiast orzecznictwo sędziego, lekarza orzekającego było inne i trwała sprawa sądowa dwa lata. I dwa lata ta osoba była pozbawiona środków do życia. Jeśli chodzi o kwestię orzecznictwa na, w miejscu niedostępnym dla niepełnosprawnych, tak, ja wiem.
Ale ja pokoju to
To tu jest ciekaw, ciekawostka dla mediów. Proszę zobaczyć, do kogo należy budynek, w którym teraz znajduje się to Miejskie Centrum Pomocy Rodzinie. To jest bodajże, ja, ja dobrze kojarzę, mówimy, mówimy o tym miejskim, miejskiej organizacji. Proszę zobaczyć, do kogo należy Regionalny Fundusz Gospodarczy i kto tym rządzi. Ja dla mniej domyślnych powiem, że jest to pani Jadwiga Wiśniewska i Prawo i Sprawiedliwość, a miejski, kto zarządza tym miastem? Sojusz Lewicy Demokratycznej. I oni sobie, wypychając niepełnosprawnych bodajże z ulicy Niepodległości na Aleję Pokoju, pomagają spółce Regionalny Fundusz Gospodarczy, która, która jest we władaniu PiSu. I my mówimy, że Konfederacja pójdzie na układ z PiSem, czy może S L D, które na poziomie lokalnym jest w stanie do, do porozumieć się tak idealnie, że od siebie wynajmują budynki, bo w Sejmie wyglądają na śmiertelnych wrogów. Tutaj y, praktyka pokazuje zupełnie coś innego. Tu Marcin chciał jeszcze odnośnie poprzedniego tematu uzupełnić.
Tak, już tak troszeczkę skacząc, ale, ale, ale ważna myśl. Konfederacja stworzyła, dzięki jednej z działaczek Konfederacji w Łodzi, stworzyła parlamentarny zespół do spraw opieki okołoporodowej. Po pierwsze, nie wyobrażam sobie, aby ten zespół przestał dalej istnieć. Po drugie, jego ostatnie spotkanie dotyczyło właśnie opieki, opieki w hospicjach perinatalnych. Czyli to jest ta odpowiedź, co, co z rodzicami, które, których dzieci no już wiedzą, że ich życie nie będzie piękne i kolorowe, a być może właśnie krótkie i w jaki sposób te krótkie chwile będą mogli z tym dzieckiem spędzić. No i znów mamy do czynienia, znów wracając, z sytuacją, w której państwo nie pomaga. Państwo umywa rączki. No i radź sobie człowieku sam. Nie, no właśnie, a od tego są organizacje pozarządowe, które, organizacje pro-life, które, które takimi sprawami się zajmują. I to jest właśnie też jeden właśnie z przykładów, jak to państwo funkcjonuje, a jakie my chcemy rozwiązania i jakie Konfederacja już. My nie musimy w tych wyborach tak naprawdę prosić o zaufanie, prosić o danie nam mandatu, tylko my pokazujemy czarno na białym do tej pory, co zrobili przedstawiciele Konfederacji w danej sprawie, a jeżeli chodzi o opiekę okołoporodową, no to chyba tylko i wyłącznie tam jeden poseł jest spoza, spoza tego zespołu, który nie należy do Konfederacji. Także odpowiedzcie sobie, drogie częstochowianki, na to pytanie, kto stoi właśnie po stronie interesów częstochowianek.
Ja chciałbym zadać takie pytanie przyziemne, to nasze lokalne. Czy Państwo macie jakiś pomysł, jak rozwiązać ten problem, o którym mówiliście w tym szpitalu, że tutaj kobiety nie chcą rodzić, bo no wydaje mi się, to jest kwestia też ludzi, jacy tutaj pracują, prawda? Macie, czy macie jakiś pomysł na, na rozwiązanie, no szybko tego problemu?
Szybkie, szybkie rozwiązanie tego problemu jest takie, aby piętnastego października oddać głos na Konfederację, aby uwolnić e, Narodowy Fundusz Zdrowia e, z tego, z tego e, monopol, monopolistycznego układu. Wtedy częstochowianki będą mogły korzystać e, z usług zdecydowanie lepszych. Dlaczego? Dlatego, że wynegocjowane czy świadczeniodawca, czyli jakaś firma ubezpieczeniowa, która będzie miała podpisany, załóżmy, kontrakt z tym szpitalem, również będzie wymagała, aby opieka była kulturalna, aby byli doradcy laktacyjni, aby nie było terroru, aby nie było przymusu, aby, nie by, aby plan porodu był wysłuchiwany. To jest prosta recepta, którą trzeba chcieć zrobić. Ja też chciałbym podkreślić tutaj, z, mimowolnie może, ale przyszło na świat dwójka moich dzieci. I to też nie jest tak, że tutaj jest sto procent ludzi bez powołania, czy jakby nie nadających się do tej pracy, jeżeli chodzi o bycie z ludźmi. Myślę, że jest kilka osób, które jeżeli się ich posłucha, wprowadzi się ich metody, wprowadzi, wsłucha się w głos, tak, wprowadzi się jakieś pewne standardy i wsłucha się w ich głos, to częstochowianki będą chciały i będą mogły tutaj rodzić od zaraz, tylko trzeba zmienić mentalność.
Standardy.
Ja wiem, w służbie zdrowia ciężko się pracuje nad tym, natomiast pewne obszary, takie jak opieka porodowa, no muszą być szczególnie empatyczne i mam nadzieję, że takie działania zostaną podjęte, o ile ten oddział zostanie zachowany.
Jeszcze jedno takie pytanie. <clears throat> Co Państwo moglibyście zrobić, gdybyście dostali się do parlamentu, żeby Polki chciały W ogóle rodzić dzieci, bo wiemy, jak jest z dzietnością w naszym państwie. To nie jest programu właśnie, prawda? Ale co moglibyście zrobić, jakie macie pomysł na to, żeby właśnie Polki chciały rodzić?
Jeżeli chodzi o, o to, żeby Polki chciały rodzić, przede wszystkim, przede wszystkim sprawmy, aby kobiety mogły same decydować o, o tym, na co wydawać mają swoje pieniądze. Tak? W tym momencie sporo kobiet, które prowadzą, wiele kobiet prowadzi małe przedsiębiorstwa, nie decyduje się na, na założenie rodziny tylko i wyłącznie dlatego, że no niestety, ale wiąże się to z pewnymi kosztami. No i jeżeli ograniczą swoją działalność gospodarczą, no to wtedy no okej, zajmą się dziećmi, ale co ze środkami? W żaden sposób, jak się okazuje, te socjale i rozdawnictwo nie pomaga, dlatego moja propozycja jest taka, aby więcej dyspozycji dać kobietom, aby one właśnie mogły decydować i zarządzać swoimi środkami i aby im ułatwić działania na rynku pracy. To już jest pierwsza, pierwsza prosta propozycja, która może być zrealizowana w zasadzie bardzo szybko, jeżeli chodzi o, o nową kadencję Sejmu.
Ja jeszcze mam jedno zdanie.
Dziękuję, Pani Małgorzato.
Ponieważ zatrudniam wiele młodych kobiet, one mówią do mnie, że one chciałyby po, by po trzech, czterech miesiącach już wrócić do pracy na ich warunkach. Chciałyby przyjść na dwie godziny do południa, cztery godziny po. Nie ma takich możliwości, żeby zgodnie z kodeksem pracy one mogły tak pracować. A jak ona wie, że urodzi dziecko i musi przez rok czasu siedzieć w domu, ewentualnie przerwać ten urlop macierzyński, wychowawczy i wrócić na osiem godzin, jest to dla niej niemożliwe. Ona chciałaby pracować na swoich warunkach. Chciałaby, chce wrócić. No tylko nie ma takich możliwości. Niejednokrotnie panie proszą, chciałyby wybierać urlop godzinowo, żeby, żeby już być do pracy, bo one chcą, one chcą do ludzi, one mają dużo energii w sobie, no ale no nie można, przepisy na to nie pozwalają. Znowu pracodawca jest, yy, nie ma możliwości decydowania, nie może się umówić na swoich warunkach z pracownikiem, że ta kobieta młoda, pełna energii, chęci do życia, że ona yy, może wrócić na, na naszych wspólnych warunkach do, do pracy. Nie, nie, bo jest urzędnik, on wie lepiej, że ona ma siedzieć w domu, ma siedzieć z tym dzieckiem, ona jest już przemęczona, ona też nie ma siły, ona chce wyjść do ludzi. I to, jeśli to będzie uregulowane, jeśli będzie taka swoboda gospodarcza, to proszę mi wierzyć, wiele kobiet zdecyduje się, żeby urodzić więcej dzieci. Dziękuję.
To jeszcze głosem podsumowania. Program pięćset plus, który z założeniem miał poprawić dzietność Polaków, nie wypalił. Teraz ten program przekształca się już w osiemset plus i będzie rósł i rósł, ponieważ oczekiwania ludzi będą większe. Natomiast powinniśmy opracować plan. Nie mówię teraz rzuca, rzucać konkretne pomysły, tylko opracować plan, który długofalowo zapewni, że Polki będą rodziły wielkie, więcej dzieci, I nie będzie to dla nich obciążeniem, dla ich życia i dla budżetu domowego. Jednym z takich pomysłów systemowym może być też większe zwolnienie z podatków rodzin wielodzietnych, czy większa kwota od podatku w zależności od ilości posiadanych dzieci. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za udział w konferencji prasowej. W przyszłym tygodniu zapowiadamy następną. Będzie w czwartek o godzinie dwunastej, ale szczegóły poinformujemy Was w osobnych wiadomościach. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.